Obudziłeś się z przyspieszonym biciem serca, jakbyś niósł niewidzialny ciężar. Zasypiałeś, próbując nie myśleć, ale myśli przyszły jak cicha burza. Strach przed jutrem, niepewność co do przyszłości, wątpliwości, które odbierają ci sen. To wszystko ściska twoją pierś, wysysa z ciebie siły. Ale istnieje miejsce, gdzie to wszystko może się zatrzymać. Istnieje pokój, którego nie da się opisać słowami. Ochrona, której nie widać oczami i bezpieczne prowadzenie, które nie zależy od okoliczności. Ta modlitwa poranna to coś więcej niż chwila wypowiedzianych słów z wiarą. To spotkanie z Bogiem, który strzeże twojego serca. Bogiem, który obiecuje pokój przewyższający wszelkie zrozumienie, nawet wtedy, gdy wszystko wokół ciebie wydaje się wymykać spod kontroli. W liście do Filipian, rozdział 4, werset 7, jest napisane: A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. To nie jest pusta obietnica, to prawda dla tych, którzy przeżywają dni lęku, niepokoju i wewnętrznego zamieszania. Być może próbujesz wszystko dźwigać sam, próbujesz rozwiązywać, zrozumieć, zaplanować, ale serce wciąż jest ciężkie, dusza niespokojna. Kiedy ostatni raz po prostu oddałeś wszystko w ręce Boga i odpocząłeś? Ten poranek jest okazją, nową szansą, by zatrzymać się na kilka minut, głęboko odetchnąć i pozwolić Bogu przynieść ci spokój. Tu nie ma wymagań, nie ma presji. Tylko zaproszenie. Zatrzymaj się na chwilę, posłuchaj. Pozwól, by to słowo weszło do twojego ducha. Są osoby, które rozpoczynają dzień, stojąc przed trudnymi decyzjami. Inni zmagają się z wiadomościami, które całkowicie zmieniły bieg ich życia. Są tacy, którzy stracili kontrolę nad sytuacją i nie wiedzą, jaki będzie następny krok. Ale nawet w takich chwilach Bóg nadal jest Bogiem. On nadal jest Ojcem. On nadal jest tym, który strzeże, chroni, prowadzi i uspokaja. I właśnie teraz chcę to zrobić z tobą. Ten pokój, którego tak bardzo potrzebujesz, nie leży w odpowiedziach, które jeszcze nie nadeszły, ani w rozwiązaniach, których tak bardzo szukasz. Ten pokój jest w obecności. Obecności Boga, która wkracza i przemienia. Obecności, która przynosi równowagę emocjonalną, jasność myśli, siłę do zmierzenia się z dniem. I więcej, ten Boży pokój strzeże. Strzeże twojego umysłu przed zamętem. Strzeże twojego serca przed zgorzknieniem. Strzeże twojej duszy przed rozpaczą. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Musisz tylko zaufać. Nawet jeśli droga jest ciemna, prowadzenie Boże nie zawodzi. On wie, dokąd cię poprowadzić. On wie, co jest najlepsze. Może czekasz na odpowiedź od dłuższego czasu. Może już myślałeś o tym, by się poddać, ale Bóg zna właściwy czas. I podczas gdy czekasz, chce cię nauczyć odpoczynku. Odpoczynku w pewności, że On się tobą opiekuje.
Ta modlitwa poranna jest dla ciebie, jeśli jesteś emocjonalnie zmęczony. Dla ciebie, który tyle razy się modliłeś, ale wciąż czujesz niepokój w sercu. Dla ciebie, który dziś rano obudziłeś się z poczuciem, że nie dasz rady dalej. To słowo przychodzi jak balsam, jak uzdrowienie dla duszy, jak boskie przypomnienie: nie jesteś sam. Bóg jest obecny, On słyszy, On działa. I teraz, zanim zaczniemy się modlić, zrób coś prostego, ale potężnego. Napisz w komentarzu: módl się za mnie. Nie musisz niczego wyjaśniać, tylko tyle. Tutaj jesteśmy wspólnotą wiary i razem będziemy się modlić jedni za drugich. Jest moc, gdy modlimy się w jedności, a ta jedność zaczyna się od jednego kroku, aktu wiary. Proste słowo napisane szczerze może otworzyć duchowe drzwi, o których nawet nie śniłeś. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już subskrybujesz kanał. Panie, stajemy teraz w Twojej obecności, z otwartym sercem, z duszą spragnioną, z umysłem zmęczonym tyloma ludzkimi próbami. Poddajemy się Twojemu działaniu. Poddajemy się Twojemu pokojowi, który jest większy niż wszystko, co jesteśmy w stanie pojąć. Zaczynamy ten poranek, oddając Ci wszystko, nasze bóle, nasze lęki, nasze wątpliwości. Dzień dopiero się zaczyna, ale Ty, Panie, już znasz każdy jego szczegół. I dlatego, zanim jeszcze się poruszymy, wybieramy, by skłonić się przed Twoją obecnością. Bo wiemy, że Twoje prowadzenie jest bezpieczne, Twoja ochrona potężna, a Twoja miłość niezmienna. Ojcze, w imieniu Jezusa chcemy wołać o pokój wewnętrzny. O ten pokój, który nie zależy od okoliczności wokół nas, ale który pochodzi prosto z Twojego serca do naszego. Są tu serca, które w tej modlitwie przeżywają dni udręki, niepokoju, lęku przed tym, co ma nadejść. Ale Twoje słowo daje nam pewność, że pokój Pana strzeże umysłu i serca. Strzeże przed załamaniem emocjonalnym, przed duchowym rozchwianiem, przed niewidzialnymi atakami. I to właśnie tego pokoju przyzywamy dziś rano. Boże, ile osób modlących się teraz razem ze mną zmaga się z zamętem myśli. Czują się zagubione pośród wielu głosów, wielu decyzji do podjęcia, wielu dróg bez wyraźnych znaków. Ojcze, Twoje prowadzenie jest jak lampa dla stóp. Niech tego poranka Pan rozjaśni to, co ciemne. Niech każdy krok będzie prowadzony przez mądrość z wysoka. Niech każda decyzja będzie podlewana Twoim głosem. Nie chcemy działać z lęku, z desperacji, ani według ludzkiej logiki. Chcemy całkowicie polegać na Twojej woli. Nawet jeśli to nie będzie najłatwiejsza droga, chcemy Twojego prowadzenia, bo ono prowadzi do życia, do pokoju i do pełni. Panie, ta osoba, która teraz czuje się emocjonalnie wyczerpana, Dotknij jej swoją potężną ręką. Modliła się tyle razy, czekała na odpowiedzi, próbowała iść dalej, ale serce już się zmęczyło. Ciało jest obecne, ale dusza osłabła. Przynieś teraz odnowienie, Ojcze. Przynieś wytchnienie dla duszy. Niech ta poranna modlitwa stanie się punktem zwrotnym w jej życiu. Niech obecność Ducha Świętego wypełni to miejsce uzdrowieniem, lekkością, pocieszeniem. Modlimy się za tych, którzy toczą ciche bitwy, wojny, których nikt nie widzi, ale które głęboko bolą. Myśli o poddaniu się, uczucia bezradności, winy z przeszłości, rany, które wciąż krwawią od środka. Pan wszystko zna. Pan widzi dalej niż to, co zewnętrzne. Dlatego w tej modlitwie prosimy: uzdrów, Panie. Uzdrów emocjonalnie tych, którzy noszą w sobie urazy, odrzucenie, traumy, zakorzenione lęki. Wylej wewnętrzne uzdrowienie. Uwolnij z emocjonalnych więzień. Przywróć uśmiech, zwróć zapał, odnów nadzieję. Boże, powierzamy Ci także domy reprezentowane w tej modlitwie. Rodziny rozbite, relacje w kryzysie, rodziców zaniepokojonych o dzieci, małżeństwa oziębłe, oddalone, zranione przez słowa i czyny. Odwiedź każdy dom teraz, Panie. Przynieś pokój tam, gdzie są kłótnie. Przynieś pojednanie tam, gdzie panuje dystans. Odbuduj dialog, wylej przebaczenie, zniszcz każdą korzeń podziału. Niech ta poranna modlitwa dotrze do domów z przemianą. Niech będzie w nich jedność, miłość i cel. Modlimy się o ochronę, Ojcze. Twoje słowo mówi, że Pan wydaje rozkazy swoim aniołom w sprawie każdego z nas. I na tym polegamy. Niech dziś rano każda osoba modląca się ze mną będzie chroniona w drodze, w pracy, na ulicach, w decyzjach. Uchroń przed złem, uchroń przed przemocą, wypadkami, zazdrością, pułapkami, sidłami, które wróg próbuje zastawić. Niech duchowa osłona Pana będzie jak tarcza. Niech krew Jezusa będzie widzialnym znakiem na życiu każdego, kto tu jest. Chroń nasze wyjścia i powroty, chroń nasze zdrowie, chroń wszystko, co jest nam powierzone. Panie, są osoby, które od dawna czekają na cud, są zmęczone czekaniem, myślą, że Pan o nich zapomniał. Ale wiemy, że Twój czas jest doskonały i dopóki czekamy, prosimy, byś umacniał wiarę każdego z nas. Umacniał zaufanie, dawał znaki nadziei, pokazał, że nadal działasz, nawet w ciszy. Niech serce tej osoby napełni się teraz oczekiwaniem. Niech zrozumie, że cud może zdarzyć się w każdej chwili i że dzisiejszy dzień może być początkiem czegoś nowego. Modlimy się też o uzdrowienie fizyczne. Za tych, którzy są chorzy, przechodzą leczenie, czekają na diagnozy.
Ojcze, Ty jesteś lekarzem wszystkich lekarzy. Dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Odwiedź teraz każdy organ, każdą komórkę, każdy system ciała. Zabierz ból, przywróć funkcjonowanie, odwróć sytuacje uznawane za nieodwracalne. Wierzymy, że modlitwa poranna ma moc uzdrawiania, uwalniania, czynienia cudów. Dlatego ogłaszamy uzdrowienie w imieniu Jezusa. Uzdrowienie ciała, uzdrowienie duszy. Wołamy o mądrość. Mądrość do przewodzenia, do podejmowania decyzji, do mówienia. Niech nasze słowa w tym dniu będą prowadzone przez Twojego Ducha. Niech nie będziemy impulsywni, reaktywni, surowi. Niech prowadzi nas łagodność, równowaga, rozeznanie. Niech nasze postawy świadczą o tym, że zostaliśmy dotknięci przez Boga. Niech nasze myśli będą zgodne z myślami nieba. Niech nasza codzienność będzie poświęcona Panu. Panie, naucz nas ufać. Nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się chaotyczne, nawet gdy nie mamy kontroli. Naucz nas oddawać to, czego nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Są tu osoby, które próbują wszystko kontrolować, przewidzieć to, czego nie da się przewidzieć, rozwiązać to, co tylko Ty możesz przemienić. Dotknij teraz tych serc i powiedz: uspokój się, bo ja mam wszystko w swoich rękach. Twój głos ma moc uciszyć burzę. Niech ten głos rozbrzmi w duszy każdego, kto teraz się modli. Ogłaszamy, że ta poranna modlitwa jest duchowym przełomem. Przełomem jak rzeka, która zmienia swój bieg. Odrodzeniem wiary. I nawet jeśli na zewnątrz nic się nie zmieniło, wewnątrz coś zostało przemienione. Pan wyrównuje serca, odnawia siły, aktywuje cele, odnawia nadzieję. To poranek odnowy. Poranek, w którym zdecydowaliśmy się wszystko zatrzymać, by się modlić, by szukać Ciebie, by z całym przekonaniem powiedzieć: Bóg jest ze mną. Twój pokój, Panie, to to, co teraz chcemy poczuć. Ten pokój, który pozwala nam głęboko odetchnąć i zrozumieć, że dzień może być trudny, ale nie będzie niemożliwy, bo ten, który idzie z nami, jest większy niż wszystko. Niech ten pokój strzeże naszego umysłu przed złymi myślami. Niech ten pokój strzeże naszego serca przed nieopanowanymi emocjami. Niech ten pokój prowadzi nasze kroki. Jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga, który nie zawodzi. I jeśli dziś tu jesteśmy, to dlatego, że jest w tym cel. Jest powołanie, jest nowe rozpoczęcie przed nami. I to właśnie w tym rozpoczęciu chcemy kroczyć. Z wiarą, z odwagą, z nadzieją, z sercem wzmocnionym tą modlitwą.
I z pewnością, że każde słowo wypowiedziane przed Twoim ołtarzem zostanie wysłuchane, zapisane i w odpowiednim czasie spełnione. Odpoczywamy teraz. Składamy każdy ciężar, każdy bagaż, każdy niepokój u Twoich stóp. Poranek dopiero się zaczyna, a my chcemy zacząć go we właściwy sposób, z lekkim duchem, spokojnym sercem, z oczami utkwionymi w Tobie, Panie. Niech nasza codzienność nie zagasi blasku Twojej obecności, niech nasze obowiązki nie stłumią naszej duchowej wrażliwości. Niech dziś w każdym szczególe prowadzisz nas Ty i nawet w obliczu wyzwań ogłaszamy: Bóg jest ze mną. Nie będę się bać, nie cofnę się, nie poddam się. Bo ten, który mnie podtrzymuje, to Pan. Ten, który mnie chroni, to Pan. Ten, który mnie prowadzi, to Pan. Moje życie jest w Jego rękach. Moja rodzina jest w Jego rękach. Moja przyszłość jest w Jego rękach. A jeśli jest w Jego rękach, jest bezpieczna. Niech ta pewność przeniknie teraz serce każdej osoby modlącej się ze mną. Niech ta prawda stanie się niezachwianym fundamentem tego dnia. Panie, bądź z nami nadal. Mów dalej, dotykaj dalej, uzdrawiaj dalej. Wciąż mamy wiele do oddania, wiele do poświęcenia. Wciąż są obszary, które musimy Ci powierzyć. Dlatego, Ojcze, nie kończymy tego momentu w pośpiechu. Po prostu odpoczywamy w pewności, że Twoja obecność pozostaje z nami, nawet po zakończeniu tej modlitwy. Idziemy dalej z lżejszą duszą, z mocniejszym sercem i wzrokiem skierowanym ku temu, co z góry. Poranna modlitwa to więcej niż duchowy nawyk. To święte spotkanie, w którym powierzamy nasz dzień Panu, zanim jakikolwiek inny głos spróbuje zająć miejsce w naszym umyśle. A jeśli ta modlitwa przemówiła do Ciebie, jeśli w którymkolwiek momencie tej wiadomości poczułeś pokój, ulgę lub odnowienie, napisz w komentarzu słowo Amen. Jutro będziemy tu znowu, wcześnie rano, z kolejną poranną modlitwą, nowym żywym słowem, nowym czasem wspólnoty z Bogiem. I jesteś zaproszony, by być z nami. Subskrybując kanał i włączając powiadomienia, otrzymasz codzienne modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę i pomagają Ci zacząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw polubienie, by to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Niech Bóg potężnie błogosławi Twój dzień. Niech pokój Pana nadal strzeże Twojego serca, chroni Cię gdziekolwiek pójdziesz i prowadzi Cię w każdej decyzji. I nigdy nie zapominaj, bez względu na to, co się dzieje, Bóg jest z Tobą. Modlitwa to Twoje miejsce odpoczynku, siły i odnowy, a jutro o świcie będę tu na Ciebie czekać z kolejną poranną modlitwą.